Dla obiegu wtórnego między buforem a naszą instalacją odbiorczą kaloryferową wybieramy nastawę proporcjonalną, tą, którą widzicie. Oś X i Y i przekątna w górę. Tym przyciskiem wybieramy siłę. Najlepiej zostawić to na trzecim biegu. Jeśli u inwestora okaże się, że na instalacji ma gwizdy, świsty, robicie mu dwa, przepraszam, no kurwa, poszedłem za daleko, przepraszam, bo tak nie wiem od nowa. Bo chodzi mi o to, że wtedy to już jest po stronie inwestora.
Dobra.
No.
Chcesz na miejscu od razu od początku zrobić cały filmik?
No.
No, może by było lepiej.
Może będzie łatwiej niż potem byś miał kleić, ale
Okej, dobra.
Bo ja nie wiem co, ja nie znam się na tym, nie?
łatwiej.
Dobra, okej.
Dobra, od nowa idziemy, tak? 3, 2, 1.
Pompa obiegowa firmy LFP. Taką pompę możecie znaleźć na obiegu pierwotnym i obiegu wtórnym. Jeśli będziecie ją montować na obiegu pierwotnym między jednostką zewnętrzną a buforem, musicie dokonać nastawy stałoobrotowej. Pierwsza pozycja. Wybieracie sobie siłę 3 i zostawiacie. W przypadku, gdy tą pompę będziecie montować na obiegu wtórnym, rozbiór naszego medium z bufora na instalację grzewczą, kaloryferową, wybieramy nastawę proporcjonalną. Przyciskiem wybieramy siłę. W przypadku, gdy ta pompa będzie na obiegu wtórnym między buforem a podłogówką, wybieramy nastawę środkową i ustalamy siłę nośności naszego medium, na przykład 3.